AskHenry polega na tym, że przychodzi się lub pisze maila z jakimś sprawunkiem, który jest do załatwienia i można przestać o tym myśleć, bo załatwi to za ciebie Henry.
Henryk, tak mówię potocznie sobie, jak dla mnie jest partnerem w załatwianiu codziennych spraw. Pomaga mi ogarnąć jakieś drobnostki, ale też i czasami większe rzeczy, kiedy brakuje na nie czasu.
Jeżeli chodzi o korzystanie z tego benefitu, jest naprawdę mega proste. Mogę złożyć zlecenie telefonicznie, mogę złożyć przez maila, mogę złożyć przez stronę.
Dotychczas złożyłem, jak policzyłem, jakieś 22 zgłoszenia.
Około 70.
Złożyłem około 20 zleceń. Pamiętam ostatnie swoje zlecenie. Potrzebowałem uchwytów do rynny. Poprosiłem AskHenry, żeby pojechał do marketu budowlanego i zakupił je dla mnie.
Odkryliśmy, że wspólną potrzebą wszystkich pracowników jest posiadanie większej ilości czasu. Czasu, który później mogą przeznaczyć na to, co dla nich osobiście jest ważne.
Mam więcej czasu dla dzieci, dla żony, na sport.
AskHenry daje mi trochę wolnego czasu i pomaga mi zaoszczędzić paliwo.
Z AskHenry'ego w firmie korzysta już ponad 200 osób i wiem, że w sumie AskHenry oszczędził już ponad 1000 godzin naszego czasu.
Na obecną chwilę nie wyobrażam sobie życia bez Henry'ego. Jeżeli mam jakieś zadanie do wykonania, to się zastanawiam, czy mogę to zlecić Henry'emu.
Pierwszy benefit, który od razu w momencie wdrożenia stał się wśród pracowników hitem.
Poleciłbym AskHenry'ego innym pracodawcom.
Zdecydowanie poleciłabym benefit innym pracodawcom.
Dziękuję, że tyle czasu spędziliście w kolejkach i w drodze do pewnego sklepu meblowego, bo inaczej ja bym musiał tam jeździć <laughs> i spędzać długie godziny.